Dzień dobry, IONSTAR Polska z tej strony, Dariusz Grabowski. Odpowiemy sobie dzisiaj na najczęściej zadawane pytania.
Pierwsze pytanie, do czego służy pistolet IONSTAR?
Pistolet IONSTAR służy do neutralizacji powierzchni, na przykład przeznaczonych do lakierowania.
Pytanie numer dwa. W jaki sposób działa pistolet?
Pistolet działa na, na zasadzie przepływu sprężonego powietrza. W pistolecie zamontowana jest turbina, która generuje jony dodatnie ujemne, które znowu wydmuchiwane przez sprężone powietrze niwelują nam elektrostatykę na każdych powierzchniach.
Pytanie trzecie. W jaki sposób jest zasilany ten pistolet?
Pistolet zasilany jest tylko i wyłącznie przez sprężone powietrze o ciśnieniu dwa i pół do trzech i pół bara, czyli takie same, podobne jak ma lakiernik do pistoletów natryskowych.
Pytanie numer cztery. Kiedy zatem używać pistoletu?
Pistolet używamy przed każdą warstwą lakieru nakładanego na powierzchnie lakierowane, czyli przed każdą warstwą bazy, koloru, aż do finalnego, finalnej powłoki.
Pytanie numer pięć. Jaka jest żywotność pistoletu?
Żywotność pistoletu to jest trzy tysiące roboczogodzin, którą możemy odnowić po przeglądzie technicznym pistoletu, a robimy to poprzez wysłanie pistoletu do Niemiec, do producenta na serwis. Takie odnowienie, przegląd techniczny trwa czterdzieści osiem godzin.
Kolejne pytanie numer sześć. Jaki jest długi okres gwarancyjny?
Gwarancja standardowa wynosi dwa lata. Wtedy producent zaleca przegląd techniczny pistoletu coroczny. Można też wydłużyć gwarancję do pięciu lat. Wtedy przegląd techniczny coroczny jest wymagany.
Pytanie numer siedem. Czy jest możliwość wytestowania tego pistoletu?
Tak, umożliwiamy test pistoletu poprzez wysyłkę go kurierem. Przykład, dzisiaj wysyłamy, jutro pistolet jest u Państwa i za tydzień podsyłamy kuriera po odbiór.
Pytanie numer osiem. W jakich branżach ma on zastosowanie?
Pistolet IONSTAR ma zastosowanie w wielu branżach, głównie w branży automotive, refinish, czyli lakierowanie pojazdów samochodowych. Jednak ma on zastosowanie też w lakiernictwie meblowym, statków, łodzi, czy też na przykład w produkcji elektroniki.
Ostatnie dziewiąte pytanie. Czy pistolet działa tylko na plastikach?
Pistolet IONSTAR działa, tak jak mówiłem, na każdej powierzchni, nie tylko plastikach. Plastik to jest taki przykład, który najbardziej się elektryzuje, jednak te zjawisko elektryzacji występuje na każdej, na każdej powierzchni, którą może pistolet IONSTAR zneutralizować do zera. Dziękuję bardzo. Jeśli macie jakieś jeszcze pytania, zapraszam o zadanie je w komentarzach. Dziękuję.